Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony, witajcie na moim kanale, drodzy widzowie. Proszę Państwa, kolejny materiał recenzencki z mojej strony w tym momencie się rozpoczyna. Będziemy rozmawiali o słuchawkach dokanałowych firmy Snab. Jeżeli kojarzycie firmę Snab, coś co nazwa wam mówię, jest to polska firma, która stworzyła te bardzo fajne słuchawki, z których korzystam prawie 2 lata. Jakiś czas temu, no dobra, z półtora roku temu, nie 2 lata temu, stworzyłem materiał o nich z aktywnym systemem wyciszania. 2 lata mi dobrze służą, nie licząc oczywiście kabla, który jest normalnie zielony. Jest to kabel w oplocie, który musiałem wymienić po raz trzeci, ponieważ <clears throat> to cholerstwo zżera mi. Więc koty zjadają mi kable, ale nie o tych słuchawkach rozmawialiśmy, tylko chciałem, żebyście wiedzieli, że skąd mniej więcej tą nazwę znacie. Snab Overtone Earplug EP-101M, słuchawki dokanałowe. Zobaczmy, co jest ciekawego w pudełku. W pudełku mamy niewiarygodne, są słuchawki, trochę tutaj widzę green screen szaleje, są słuchawki, są pianki, do tego tutaj widzę, zgubiłem jeden silikonowy wkład, trzeba będzie go poszukać. Jest ładne, piękne, małe etui i tutaj jak widać jest pilot. Tak to wygląda. Nie jest to unboxing, ponieważ sprzęt ten zrobiłem unboxing dawno temu i mam już słuchawki, z których korzystam od 3 tygodni. To jest drugie pudełko słuchawek, które będę miał do rozdania dla moich widzów, ale o tym porozmawiamy oczywiście już na sam koniec. Jeżeli chodzi o samo wykonanie sprzętu, nie żryj mi słuchawek. Mamy magnesy z tyłu, bardzo ładnie się to teoretycznie trzyma. Wykonanie jest porządne, nie jest jakiś tani, tani, tani plastik. Mamy mikrofon oraz możliwość przełączania i odbierania połączeń lub też zmieniania jakości drzwi. Dziękuję, że pani mi to oddała. Do tego wszystkiego jest również klipsik. Dzięki można sobie to przypiąć i mikrofon nie będzie nam uciekał. Pierwsza rzecz, którą pomyślałem, jak zobaczyłem te słuchawki, dlaczego ten kabel nie jest w oplocie? Ja potrzebuję sprzętu w oplocie, wszystkie kable uwielbiam w oplocie i byłem trochę taki smutny, wydawało mi się, że to jest dosyć dziwne. Potem zauważyłem coś ciekawego. Nieważne jak bardzo brałem te słuchawki i miętoliłem je na wszystkie możliwe strony świata, no działo się mniej więcej to. Słuchawki ładnie, pięknie się rozkładały. Oczywiście, jeżeli je zawiążemy, to jest z tym mały problem, ale one są stworzone z tak fajnego materiału, że po chwili można wszystko rozplątać. Kocie, zostaw i tego nie jest. Po chwili możemy bez większych problemów rozplątać. Żaden supeł nie ma prawa nam się tutaj oczywiście zrobić. Przepraszam najmocniej.
Żaden supeł dłuższy, większy nie może nam się zrobić. Po chwileczce kombinowania rozplątujemy to. Oczywiście jak zrobimy 10 tysięcy słupów, będzie z tym większy problem, ale jest to bardzo ciekawy system. To się po prostu odpycha kabel. Nie wiem, czy tu magnes jakiś lekko włożono, czy coś w tym stylu. Robi się o wiele łatwiej, jeżeli wrzucimy sobie słuchawki do plecaka i wiecie, co potem się robi, prawda? 20 minut rozplątywania. Tutaj z zamkniętymi oczyma rozplątałem to po chwili tak naprawdę. Jak widzicie, mamy nasadki tutaj piankowe, bardzo przyjemne, fajnie do ucha wchodzą, znacie te uczucie, potem się rozsadzają na boki i jak najbardziej wyciszają to, co dzieje się w okolicy nas. Przy czym ważna rzecz, nie używajcie takich nasadek, jeżeli chcielibyście na przykład biegać w tych słuchawkach, ponieważ się to poci, to zbiera, nic przyjemnego, silikonowe by się tutaj jak najbardziej przydało. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, nie mogę się do niczego przyczepić. Przestrzenny, wyrazisty, ładny dźwięk. A prawda jest taka, że to są słuchawki kanałowe, więc nie wymagajcie od nich nie wiadomo tak naprawdę czego. Są oczywiście o 100 razy lepsze niż te tanie słuchawki, co możecie kupić za 10-15 zł w kioskach, no i tego nie sprawiają wam w żaden sposób bólu. Kabel ma 1,20 m długości, wygląda trochę dziwnie tak naprawdę na pierwszy rzut oka. Kwestia jednak przyzwyczajenia, chociaż i tak wolałbym, żeby był w jakiś sposób w oplocie. Ale to jest oczywiście moje. Fajne, że się nie skręca, o czym już mówiliśmy. Jak tutaj pokazałem wcześniej, mamy małe mini etui, bardzo fajna rzecz. Można wrzucić tam te słuchawki, nie skręcą nam się, nie wiadomo jak zabezpieczymy je. I tutaj właśnie jest dla kogo pytanie, dla kogo są te słuchawki? Dla kogoś, kto lubi podróżować, a nie ma miejsca na większy sprzęt, chociażby jakby te wyciszające. Jeżeli lecę gdzieś albo jadę samochodem, autobusem i mam dodatkowy lecę samolotem, jadę autobusem i mam dodatkowy bagaż, wtedy biorę oczywiście te większe słuchawki, są dla mnie wygodniejsze, po prostu lepsza jakość dźwięku i mogę też włączyć te wyciszenie i czasami zasypiam. Jeżeli niestety mam tylko malutki plecak, branie czegoś tak dużego jest problematyczne, wolę te małe dokanałowe. Nie jestem w stanie przyczepić się do niczego, jeżeli chodzi o te słuchawki. Wszystko mi w nich pasuje, oprócz tego, że nie ma oplotu, ale to jest to... <laughs> Dobra, robię się już trochę nudny z tym. Wszystko tutaj działa jak należy. Mikrofon, który jest wystarczająco dobry, żeby rozmawiać przez telefon. Nie ma tutaj żadnych problemów. Nie musicie go trzymać w żaden taki sposób, jeżeli założycie sobie słuchawki jakoś tutaj normalnie, ups, przepraszam najmocniej, przypniecie klipsikiem gdzieś w tych okolicach, mikrofon będzie gdzieś tutaj, będziecie mówili, będzie was słychać w miarę wyraziście i dobrze. Oczywiście to nie są słuchawki do tego, żeby nagrywać materiał na tubę, ale jeżeli posiadacie posiadacie PS4 i chcielibyście podłączyć jakieś słuchawki razem z mikrofonem, jak najbardziej można to zrobić. Dla tych, którzy nie wiedzą, tu jest wyjście, to mamy 3,5 mm. Może to zasłonię, żeby tutaj nie patrzyli co niektórzy, bo to nie wypada. Takie rzeczy pokazywać. Działa. W konsoli odpalamy, że ma iść dźwięk przez pada. Jakość jest do komunikacji wystarczająca w 100%. No i oczywiście dźwięk też jest dosyć dobry, bo zresztą przez pada nie idzie wielokanałowy dźwięk. No ale dobra, pod słuchawki możemy to podłączyć. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o cenę. Jest to około 100 zł. Jakość moim zdaniem jest odpowiednia, jest nawet lepsza niż za tą cenę. Zauważyłem, że Snap próbuje robić sprzęt dosyć dobry, ale w normalnej, w miarę powiedziałbym polskiej cenie. Myślę, że za granicą, gdyby jakaś firma to zrobiła, to poniżej $50 by nie zeszli. Do tego miłym dodatkiem jest oczywiście te etui. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Nagrywałem to tylko 3 razy, 2 razy tutaj dziki kot szalał, za trzecim razem no już trzeba było odpuścić i to nagrać. W następnym odcinku będzie obudowa od Silentium PC, a następny odcinek już w przeciągu paru dni powinien być gotowy, bo materiał jest nagrany, tylko grzecznie sobie czeka na obróbkę od Emila. Jej! Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia. Wszelkie dane dotyczące tych słuchawek znajdziecie tam gdzieś na dole w opisie filmiku. Nie ma sensu, żebym wam tym was zanudzał. Do usłyszenia, do zobaczenia raz jeszcze. Cześć!